Dobra, zmiana miejsca. Nie ogarniam tego dropa. Nie ogarniam, ale mimo to ostatnio jak łowiliśmy na krewetki, to wleciało takie rybsko. Dobra. Jest? Kurde, Łukasz ma rybę. Kurde, jak chodzi. Kurde, nieźle gnie. Jest, sandacz. Iś.
Taki, taki patelniaczek.
Ulegnę presji i zmieniam na czeburaszkę. No nic, Motława jak zwykle nie rozpieszcza. Jeszcze jedna miejscóweczka, a jak nie to zwijka. Kurde, już myślałem, że to branie. O kurcze. Jak z tego rzutu nic nie będzie, to znaczy to jest kwadratowa woda. O, jakieś gówno zaczepiłem. Lipa jak zwykle. Zmiana miejscówki, zmiana przynęty. Ostatni rzut i stąd idziemy. Co to jest?
Jakaś znajdźka czyjaś. Ale sztywne.
To ma z trzydzieści lat. <laughs>
O, to jest głowa rodziny.
Dobra, teraz serio ostatni rzut.
Serio, nie ostatni rzut.
Serio ostatni. On się tak szybko nie poddało, jeszcze w jedno miejsce poszedł jakieś na szybko. Ostatnie miejsce. Nie poddajemy się. To jest wojna.
Ja ci ja przyjść wieczorem.
Jebać Motławę.
Stary, jak dzisiaj przyjdziesz wieczorem, to cofniesz słowa.
Nie przyjdę.
No to, to nie cofniesz.
To ty mi pokażesz, że ten, że coś złowisz i, i wtedy cofnę słowa.
No dobra. No dobra. No ale ja złowię.
Dobra. <laughs>